System, który boi się cienia. To ruszamy. Tarnów, wieczór, cisza, spokój. Polska, którą znamy albo taką, jaką chcemy znać. Ludzie wracają z pracy, zamykają sklepy, marzą o świętym spokoju. I nagle cień, peleryna, maska, litera Z. Transparent z napisem hashtag byle nie Trzaskowski. Nie było petard, zamieszek, palenia opon, rzucania kamieniami, a jednak władza zadrżała, bo ktoś się wyłamał, nie z konwoju, z narracji. Powiedział nie, bez krzyku, bez przemocy, a to wystarczyło, by poczuć się zagrożonym. Państwo, które codziennie klepie frazesy o wolności, wolności nie wytrzymuje. Drży, kiedy ta wolność przestaje być sloganem, a staje się aktem. Przypomnieniem, że obywatel to nie tylko statysta w politycznym teatrze, ale członek i człowiek z głosem, sumieniem i własną twarzą, nawet jeśli jest za maską. To był moment prawdy. I jak to z prawdą bywa, zabolało, bo system nie boi się przemocy. System boi się prostego, jednoznacznego przekazu. Nie kupuję tego, nie wierzę wam, nie gram z wami. Władza uruchomiła artykuł sześćdziesiąt trzy a Kodeksu Wykroczeń. Tak, ten sam, który miał służyć porządkowi przestrzeni publicznej. Dziś służy porządkowi ideologicznemu. Transparent jako wykroczenie, myśl jako przestępstwo, sumienie jako nielegalna manifestacja, a obywatel jako podejrzany, jeśli tylko nie klęka przed obowiązującą agendą. Brzmi groteskowo? Witajcie w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W państwie, które nie potrzebuje obozów reedukacyjnych, bo wystarczy mu subtelna groźba paragrafu. W kraju, gdzie zamiast realnej debaty mamy teatralną inscenizację rozmowy.
Gdzie kara nie służy już temu, by korygować zło, tylko by zniechęcać do myślenia. Oto jak funkcjonuje państwo postliberalne. Zamiast zakazywać, reaguje. Zamiast aresztować, straszy. Zamiast cenzurować, wywołuje efekt mrożący. Każdy obywatel ma prawo głosu. Byle nie za głośno i nie pod prąd. Wolność wyrażania opinii? Tylko po wcześniejszym zatwierdzeniu treści przez Komisję do Spraw Spójności Narracyjnej. Reakcja na Zorro nie była impulsem. To był pokaz tresury, pokaz siły wobec jednej osoby, ale ostrzeżenie dla milionów Polaków. Zorro nie został aresztowany, ale tysiące potencjalnych Zorro już zrozumiały. Nie wychylaj się, nie stawiaj na dachu, nie myśl samodzielnie, nie przywiązuj się do prawdy, bo prawda, jeśli nie spełnia standardów, staje się ryzykiem prawnym. Państwo mówi, możesz protestować, ale tylko tam, gdzie ci wyznaczymy teren. Możesz mówić, ale tylko to, co jest zatwierdzone. Możesz działać, ale tylko w ramach wyznaczonych przez granty i budżety partycypacyjne. Wszystko inne to już zagrożenie dla porządku publicznego. Bo przecież ład społeczny trzeba chronić. A kto go zagraża? Ten, kto stawia pytania. Ten, kto odważy się pomyśleć nie po linii. Ten, kto zawiesił transparent niezgody. Władza wysłała jasny komunikat. Możesz myśleć, o ile powiesz to, co ci napiszemy. Możesz mówić, jeśli potwierdzisz naszą narrację. Możesz protestować, o ile wpiszesz się w program Ministerstwa Dofinansowań. I właśnie dlatego ten paragraf sześćdziesiąt trzy a stał się symbolem upadku wolności. Nie przez swoją treść, ale przez to, jak został użyty. Nie po to, by bronić dobra wspólnego, ale po to, by wygasić iskrę oporu. Tak się kończy demokracja. Nie w huku bomb, w szeleście paragrafu, w świetle lampy na policyjnym biurku, w ciszy przesłuchania, w pustce formularza, który nie ma już rubryki na nie zgadzam się. To nie jest prawo, to jest kaganiec z preambułą. Jak wpisał Orwell, wszystkie zwierzęta są równe, ale niektóre są równiejsze od innych. Zorro nie złamał prawa. Przypomniał, że jeszcze mamy sumienie i dlatego stał się zagrożeniem. Bo żyjemy w epoce, w której moralność nie mieści się w instrukcji dla obsługi obywatela. Mamy być posłuszni, niesprawiedliwi, mamy klaskać, nie pytać, mamy się zgadzać, nawet milczeniem.
A więc urządza się spektakl, komedię grozy. Policjanci z Tarnowa wchodzą na dachy niczym, yy, powiedzmy sobie, agenci z amerykańskiego filmu. Kamera na kamerze, świadkowie wzywani jak do sprawy o przestępstwo narkotykowe. Media z jednej strony kręcą nosem, a z drugiej zaciskają zęby. Trzeba było przewidzieć skutki. A chodzi o transparent. Transparent, na którym widniał napis i o człowieka z literą Z. I przesłanie, które boli bardziej niż koktajl Mołotowa. Z jak zamknijcie się z tą ideologią. To nie jest już demokracja, to jest teatr absurdu, w którym obrońca narracji ma zawsze rację, a buntownik zawsze ma paragraf. Gdzie policjant staje się dramaturgiem, a prokurator reżyserem linii światopoglądowej. To folwark, w którym wolność to szyld nad stajnią dla tych, którzy nie przeszkadzają, a ci, którzy pytają, są niewygodni. Niewygodni jak zwierzęta, które trzeba wypchnąć poza obszar wspólnego pastwiska. Dajcie mi człowieka, a paragraf się znajdzie. To nie jest cytat z komunistycznej Rosji. To jest polska rzeczywistość z tego roku, w której moderator narracji ma więcej władzy niż prokurator. Dziś paragraf nie służy do ochrony obywatela, służy do korekty. Jak cyrkiel w ręku ideologa, który przycina ci myśli do bezpiecznego kształtu. Zamiast Garcii sierżanta mamy dziś wojewódzkiego rzecznika wartości europejskich. Zamiast szpady paragrafy. Zamiast otwartej debaty monolog z promptera. Zamiast wolnych mediów koncesjonowaną ciszę i zatwierdzone pytania. I właśnie dlatego ta sytuacja tak boli, bo ściga się nie człowieka, ale znak. Bo tropi się nie przestępstwo, ale możliwość przebudzenia. Bo walczy się nie z przemocą, tylko z tym, co groźniejsze, z inspiracją. W tym całym teatrze groteski, gdzie funkcjonariusz zachowuje się jak artysta represji, a demokracja wygląda jak próba generalna reżimu przed jakąś nową nazwą, Zorro staje się nie tylko postacią, ale staje się lustrem, a system przecież nienawidzi luster. Zorro nie podpalił opon, nie zniszczył też żadnej witryny, nie naruszył porządku, nie zakłócił spokoju publicznego, nie nawoływał do nienawiści, nie użył też przemocy, a mimo to wywołał trzęsienie ziemi. Zrobił coś, czego aparat państwowy nie był w stanie przewidzieć ani zneutralizować.
Rozbił pozory, zburzył święty spokój oparty na fałszywym konsensusie. Rozbił bańkę medialną, w której wszystko jest jak trzeba. Gdzie Trzaskowski to zbawca, Tusk to mentor, a każda wątpliwość to rosyjska narracja. Gdzie każdy sprzeciw to faszyzm, a każda odmienna myśl to zagrożenie dla demokracji. Gdzie tolerancja obowiązuje wszystkich oprócz tych, którzy nie chcą oddać rozumu pod przymusowy recykling. Zorro nie zburzył miasta, zburzył kłamstwo. Pokazał, że można inaczej i że nie wszyscy kupili ideologiczne paciorki za granty, certyfikaty i zaproszenia do panelu społecznego na rzecz dialogu i równości. Zrobił coś jeszcze groźniejszego. Obudził resztki wstydu, tego moralnego niepokoju, który odzywa się, gdy widzimy, że ktoś ma odwagę, a my nie. Że ktoś powiedział nie, a my wybraliśmy milczenie. Że ktoś wszedł na dach, a my nie odkleiliśmy się nawet od kanapy. To nie jest jakaś forma przedstawienia. To była jakaś forma modlitwy, jakiegoś protestu, litania sumienia odmawiania, odmawiana na dachu. Bo może tylko stamtąd jeszcze słychać ten głos. Na pewno nie w wieży transmisyjnej telewizji śniadaniowej, gdzie tolerancja jest sponsorowana przez ideologicznych księgowych. Zorro nie chciał poklasku, chciał prawdy. Nie chciał kamer, chciał czystego spojrzenia w oczy. I dlatego jest niebezpieczny. Bo dziś nie trzeba wybuchu. Wystarczy człowiek, który powie dość. Zburzył coś jeszcze. Mit, że nic się już nie da, że wszystko zostało ustawione, że scenariusz jest już napisany, a obywatele mogą jedynie poprawić makijaż postaci z drugiego planu. Zorro nie zniszczył, ale odświeżył pamięć o tym, że bunt nie zawsze musi być krzykiem. Czasem wystarczy cisza z dachu, błysk szpady i transparent. I to wystarczyło, by aparat państwowy potraktował go jak zagrożenie. Bo nie zburzył rzeczy, zburzył bierność. Nie rozwalił muru, ale pokazał, że nie trzeba się na nim opierać i za nim chować. I wreszcie, czy to jest jeszcze demokracja, czy już jakaś scenografia? Demokracja? Kiedy ostatni raz ktoś pozwolił ci zadać pytanie dlaczego? Kiedy ostatni raz mogłeś odpowiedzieć nie zgadzam się, bez groźby, bana, wyśmiewania, stygmatyzacji? To nie jest demokracja. To jest muzeum po demokracji. Dekoracja fasady. Kulisy spektaklu, w którym wszystko zostało już ustalone, a ty masz tylko wcisnąć enter.
Te same twarze, te same slogany, te same obietnice bez pokrycia i to samo zdziwienie, że ludzie przestają ufać. Ale nie wolno się dziwić głośno, bo głośne zdziwienie to już akt buntu. Wolność słowa? Oczywiście. Jeśli mówisz, że płeć jest płynna, że rodzina to przestarzały model, że Bóg nie istnieje, a patriotyzm to ksenofobia. Spróbuj powiedzieć coś innego, a przekonasz się, ile to kosztuje i zobaczysz, ile kosztuje ironia, bo dziś największym przestępstwem nie jest kłamstwo. Dziś największym grzechem jest żart, który trafił zbyt celnie. Wierność to dziś kod Q R, dany do zeskanowania w pakiecie unijnym z Zielonym Ładem, który mówi: zabierzemy ci wszystko i będziesz szczęśliwy. A jak nie będziesz, to masz się uśmiechać. Bo twoje milczenie zostanie uznane za mowę nienawiści. Bo przecież ktoś może się poczuć urażony tym, że nie potrafisz już udawać. Demokracja zamienia się w hologram, wyświetlany w godzinach największej oglądalności, powtarzany przez celebrytów i pseudoautorytety. Demokracja jako rytuał głosowania w systemie, który dopuszcza alternatywy. Demokracja jako podpis pod umową, której treści nikt nie zna, ale każdy ma się do niej uśmiechać. Władza już nie zarządza, ona animuje. Ustawia światło, reżyseruje emocje, rozdaje role. Masz być widzem, który bije brawo, gdy ideologia tańczy na scenie. Jeśli nie klaszczesz, stajesz się problemem. Jeśli nie śmiejesz się z tych samych żartów, jesteś napięty. Jeśli nie potrafisz potwierdzać oficjalnych wartości, tych opartych na prawdzie, to jesteś radykałem. Zorro nie klasnął. Wyszedł na dach i powiedział: nie wierzę. I dlatego system zareagował jak system. Nie jak państwo prawa, ale jako urząd propagandy. Zamiast rozmowy tropienie, zamiast analizy stygmatyzacja, zamiast refleksji rozkaz, zamiast pytań procedura. To nie była reakcja, to był rytuał. Rytuał kneblowania. Pokaz dla wszystkich. Patrzcie, co was czeka, jeśli przestaniecie udawać, że wszystko jest dobrze. To nie jest scenografia. To jest scenariusz, który już się pisze, ale bez nas. A my mamy jedynie grać rolę zadowolonego obywatela, uśmiechniętego, zatwierdzonego, który został scertyfikowany. Więc pytam się dziś, czy to jeszcze demokracja, czy już tylko scenografia?
Czy mamy jeszcze prawo do prawdy, czy to tylko już prawo do retuszu? Czy jesteśmy obywatelami, czy tylko jakimiś stałymi statystami nowego porządku? I wreszcie, na koniec naszego dzisiejszego spotkania poobiedniego, dwa cytaty. Jeśli nie możesz walczyć jak lew, bądź lisem. Dlaczego? Ten cytat pochodzi od Zorro. I drugi cytat też pochodzi od tej postaci. Nie ma nic ważniejszego niż honor. Honorem się nie kupczy, honorem się nie gardzi, honor się ceni. Jeśli nie możesz walczyć jak lew, bądź lisem. Nie ma nic ważniejszego w twoim życiu niż twój honor. Szacunek wszystkim dobrym ludziom i pozdrawiam bardzo serdecznie.